To jest rodzina steblowatych. Witajcie widzowie! Dzisiaj będziemy streamowali w Genshin, a dla tych, którzy nie wiedzą, to się nazywa Genshin Impact. A no, kogo wylosuję? <gasps> Dawaj, dawaj! Jest! To jest ta postać, którą tak chciałam! Cześć, pokażę dzisiaj Wam moją zdrową dietę. Tu są moje winogronka. Jakby co, to kupujcie winogronka tylko Ostelix. To są najlepsze winogrona. E, mamy jeszcze też marchewkę. Marchewka też jest bardzo zdrowa. Najlepsza marchewka jest od Gucci, dlatego nie kupujcie od Chanel, bo od Chanel marchewka nie jest zbyt taka fajna. E, jabłuszka z serem to są piękne. E, ja sobie mam taką torebkę z jabłuszkami, tylko ją zgubiłam na dniach, więc kupiłam sobie taką tylko od, też od Gucci, no, ale najlepsza to dla mnie jest jednak jabłuszka. One są bardzo dietetyczne. Kupiłam je w Biedronce, ale nie po prostu Biedronce, a w Biedronce od Gucci. Najlepsze kanapy są tylko od Kisabumba. Kisabumba robią najlepsze kanapy na świecie i zaraz Wam to pokażę. Oj, rozlałam picie. Coż robić? Najlepszy jest sposób od Glistena. Glisten to jest firma prowadząca mydło dla skarpet. To są najlepsze rzeczy na świecie. Oni najlepiej wyprowadzą z waszego Kisabumby, <laughs> z waszego dywanu Kisabumby plamy. Mydło Kisabumba, znaczy, znaczy e, mydło od Glistena najlepiej odmywa skarpety, a i dywany. Myjcie nim codziennie twarz. Co? No nie! Ja nie mówiłam, że przed chwilą to jest... Nie, to nie jest mydło od Glistena, to jest mydło od kwitnącej róży. Zamówiłam go na AliExpress. Oj, na, znaczy, to jest mydło od Gucci. Kupujcie tylko Gucci.
Cześć, zmusili mnie, żebym pokazała mój pokój, no ale pokazuję. Piękne. No i zajmuję się tutaj zbieraniem kamieni, jestem kamieniarą. To mój ptaszek. Gro, k- kromek. Nie, nie umiem, nie umiem mówić jego imienia, bo sam wymyślił. Umiem rozmawiać ze zwierzętami. Tak samo jak na dworze mam armię ptaków i gołębi. Oni mnie chronią. Jeżeli chcesz ze mną zadzierać, no to się strzeż, bo połkną cię w całości i to tyle. Nara. Jej nie ma, a więc ja pokażę wam jej pokój. To mój pokój. Mam tutaj torebkę jakąś ładną. W niej jest mój talizman. Już wam go pokazuję.
Jeżeli go dotkniecie, to ja wrony cię dopadną. Oj, oj, oj. No tak, mam tutaj piękne buciory, takie na obcasie, takie kozaki chlebaki. Mam, dostałam je od ojca. I mam jeszcze drugą parę, tylko że z kolcami. Nadepłam już jednego chłopaka, moja ofiara pierwsza to była. E, To jest jakaś maskotka, no łóżko jest jakieś fioletowe, no mam takie, nie wiem, fioletowe jest nawet spoko, ale czarny jest najlepszy. Jakaś taka Hello Kitty dziwna. Chromka, który pija moje, dopija moje wino. E, Czy tam coś tam, nie wiem, krew wampira. E, Lampa do spania, bo się boję, nie wiem. Eee! No nie! Ha! Zaraz się rozczaskam moimi butami z kolcami. No dobra, przejdźmy teraz do mojego ukochanego kamyczka. Nazywa się Stefcio. Ja go bardzo lubię, on mi dodaje energii. Tam mam ciuchy. I teraz wam pokażę moją kolekcję kamieni. Tu jest Barbara. Barbara jest. I Barbares. One są małżeństwem. Są moje kamienie. Mam jeszcze więcej, ale nie chce mi się ich z piwnicy wyciągać, bo jeszcze, jeszcze, jeszcze ucieknie ten, ten jeden taki chłopak. Oj, nie powiedziałam. Witajcie, ja jestem Barbara i bardzo dobrze umiem gotować. Dzisiaj ugotujemy ciasto mojej super, super córeczce Pick Me Girl. Na początku mamy wałek, bo mi na razie się nie przyda. Wiesz? Tak, bardzo potrzebne rzeczy tu mam. W sumie zupa.
To nie jest ciasto.
A, ciasto. No dobra. Ciasto muszę mieszać. Teraz, teraz, teraz je wyleję. Będę mieszać. Dodam różnych składników. Dżemiku dodam jakiegoś. Będę mieszać. Posypka. Mieszana. Teraz muszę to wylać.
Na podłogę.
<laughs> Na podłogę. Teraz trzeba tutaj wywałkować. Wsadzić do piekarnika i odczekać kilka sekund. Voila, oto mój tort. Właśnie go przygotowałam i jestem taka bogata, że ja na co dzień, kurde, gotuję torty, bo mam tyle kasy na składniki. O, a tu są naczosy dla mojej drugiej córeczki.
Oj. Marian, wyłącz nagrywanie, bo się wszystko wywali.
Ja jestem e, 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 tatą tej rodziny i jestem hobby horsiarą. I jestem hobby horsiarą. To jest mój Stasiu. I mój Stasiu. Mm, znaczy nie starczyło mi na hobby horsa, bo moja córka powiedziała, że jesteśmy za bogate, by kupowałam hobby horsa, więc nie starczyło mi na hobby horsa i musiałam kupić prawdziwego konia.
Słyszałaś o takiej nowej y, grze ostatnio? Y, dodali jakąś anime grę, ja chyba będę w nią streamowała też.
No. O, o, ale fajne.
Jaki przystojny. Wow. Ale on był ładny.
Zgadzam się. Wiem, on chyba oglądał mnie i wysyłał mi sto złotych.
O, chyba podobasz mu się.
Ała, pola, połamałam nogę.
Dobra, wróćmy do tematu.
O, o, po, po, słuchaj, może podobasz mi się, a może będziemy się spotykać? Mm, może dzisiaj za szkołą.
Nie będziesz się z nim spotykać, rozumiesz, ty żmijo głupia? A ty co? Co się tak lampisz? Rozumiesz? Nie będziesz się do niego zbliżała. Po lekcjach.
Cześć! Witaj. Słuchaj, to była twoja siostra?
No, ona, ona jest taka emo. Taka.
Widziałam, widziałam ją na streamie.
Serio?
Tak, oglądam każdy twój stream.
O, dziękuję bardzo. A pod jakim, jaką masz nazwę?
Ogóraska.
O, też lubię ogórki.
Ty! Co ty tutaj robisz?
Odpoczywam.
Miałaś nie podchodzić do Jake'a, wiesz?
Ale ja nie jestem Jake'iem.
Co?
Ja jestem Jake'iem!
Co? O! O, co się stało? Słyszałaś? Masz do niego nie podchodzić. Jak jeszcze raz do niego podejdziesz, to nie wiem, co ci zrobię. Ześlę na ciebie moje wrony.
Ja też lubię wrony.
Mm.
Mam w domu papugę.
O, fajnie. Chcesz się zaprzyjaźnić?
A ja już lepiej pójdę.
Mm, Ej, no, czemu mnie zostawiacie?
Ja. Ja mogę?
E, wita...
Mogę na
No, witajcie. Dzisiaj tak sobie Q and A zrobimy i odpowiem na pytania. E, jakie było pierwsze? E, ile mam lat? No ja mam siedemnaście lat. E, co tam dalej? O, ktoś puka. Cześć! Cześć, Tyler. Co tu, co, co ci tu sprowadza?
Twoja siostra powiedziała, że lubisz kaktusy. Ale ja jej nie wierzę.
Serio? <gasps> Mój ulubiony kwiatek, bardzo. Dziękuję. Mua. Hmm. O, y, y, widzowie, wy tego nie widzieliście. A więc tak, odwiedził mnie Tyler. Y, no, trochę się wywalił, ale no chodź tu, poprowadzimy razem tego live'a Q and A. Witaj się.
Dzień dobry, jestem Lajder, Lajder <laughs> i bardzo lubię tęczowe rzeczy, chociaż wyglądam jak emo.
Wow. No dobra, e, co ja miałam odpowiedzieć na... Jeszcze jedno pytanie. Co tam mamy na liście? E, na mamy... E, kiedy... Kiedy, kiedy... Co? Nie umiem czytać.
Kiedy, kiedy tańczyliście ostatnio razem?
Kiedy ostatnio ze mną my... Co? Emo Girl! Siostrzyczka, co ty tutaj robisz? Eee, Jake! Jake! Klara, nie, zostaw nas! Zostaw nas!
Ty jeszcze żyjesz? Ty, jak śmiesz tak zachowywać się ze swoją siostrą?
Będę miała limo pod okiem. Mi robią Doritosy, a jej tort.
Ale nie możesz tak ro- robić ze swoją siostrą. Chyba sama chcesz Doritosa i przez tego Doritosa pobiłaś ją?
Co ty zrobiłeś? Ty żulu jeden!
To się streamuje, pomocy!
Teraz widzowie zostawiacie lajka, bo mamy bardzo w pokoju, musimy sprzątać po nagrywkach. E, I musicie zostawić lajka. A jak nie, to e, wiem, gdzie mieszkacie i znam wasz numer telefonu, no i musicie przyjść tu posprzątać. Tak nie wolno. Pa, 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 pa. Sprzątacie to, jak nie zostawicie lajka. Powodzenia.